Ogłoszono największy polski turniej Minecraft, który właśnie teraz wystartował i powiem wam, o co z tym chodzi. Mam kilka ciekawych informacji o nowym trzecim sezonie Anarchii S M P, który ogłosił Sagi. Ekipa Friza powraca bez MiniMajka, Śmieszny spędził dwadzieścia cztery godziny w łazience czajnika i dowiedzieliśmy się, że może zawalczy na Fame M M A. Trzynastoletnia uczennica zaatakowała nauczycielkę żelazkiem. Koniec serwera Minecraft Fommiego, który mocno upadł, a na koniec ekipa Wardęgi i Boxdela, czyli goats, totalnie podbija YouTube'a i ma rekordowe przyrosty. To są szybkie i najciekawsze newsy. Jak widzicie, wreszcie jest kamerka i wiem, że długo naprawdę na nią czekaliście, więc pobijmy rekord lajków i wbijamy tutaj siedemset łapeczek w górę, więc szybko teraz kliknij łapkę w górę, zostaw suba z dzwonkiem, żeby być na czasie i w komentarzach napisz hashtag Polska, a przypnę ci serce. A teraz lecimy do newsów. Na start mam dla was ciekawy, jak i dziwny temat, ponieważ trzynastoletnia uczennica szkoły w województwie świętokrzyskim zaatakowała nauczycielkę żelazkiem. I nie ma co się oszukiwać, ale jest to naprawdę dziwne, a dokładnego powodu jeszcze nie znamy. Jednak według ustaleń ta uczennica na tej samej lekcji zgłosiła nieprzygotowanie, a dodatkowo sama nauczycielka po tym zdarzeniu musiała jechać do szpitala, a z informacji, które są publiczne, wiadomo jest, że nie doznała ona jakichś większych obrażeń i tego samego dnia wyszła już ze szpitala. Jak wiadomo, możecie sobie wyobrazić, co może się stać po takim uderzeniu z żelazka. Myślę, że na pewno nikt nie chciałby dostać z takiego żelazka, ale całą sprawą zajął się już sąd rodzinny, więc na pewno poniesie ona jakieś konsekwencje. I nie wiem jak wy, ale ja chyba pierwsze słyszę o takiej typu akcji, ale na szczęście nic poważnego się nie stało i nikt aż tak mocno nie ucierpiał. Ciekawą sprawą na pewno jest nowy film Śmiesznego, który to zapowiedział już jakiś czas temu. Jednak w zapowiedzi nie było pokazane, gdzie będzie spędzać te dwadzieścia cztery godziny. I myślę, że każdego on zaskoczył, bo okazało się, że spędził je w łazience czajnika, czyli ostatnio naprawdę popularnego youtubera, jak i popularnym youtuberem jest też Śmieszny, w sumie to też nieśmieszny, bo, bo robi on też daily na swoim drugim kanale, ale Śmieszny jest też znany z tego, że zmienił content z Minecrafta na taki in real life, czyli w prawdziwym życiu. Ale o tym już zapewne wiecie. I sam film, jeżeli miałbym ocenić, to naprawdę ciekawy, a patrząc z pozoru, no to dwadzieścia cztery godziny w łazience, myślę, że każdemu może się wydawać, że jest to nudne. Jednak tak nie jest. Ale co ciekawe, na filmie pojawił się również Boxdel, który dla w sumie chyba żartów powiedział, że jeżeli spędzi on w tej łazience trzysta godzin, to ogarnie mu walkę. No tak, no z tym tekstem ogarniemy to od Boxdela, ale no co, może akurat się uda. Jednak ciekawa akcja, ponieważ możliwe, że Śmieszny zawalczy na Fame M M A, bo zaraz będzie mieć osiemnaście lat, przez co będzie mógł to naprawdę zrobić. Według mnie totalnie mocne, że z Minecrafta przeszedł od razu na tak wysoki poziom, że zbija sobie pionę z włodarzem Fame M M A. Jeżeli walka Śmiesznego faktycznie miałaby miejsce, to po pierwsze od razu was o tym powiadomię, a po drugie będzie to naprawdę mocne. A teraz napisz w komentarzach hashtag Polska, a przypnę ci serce I przez to masz szansę pojawić się właśnie teraz na ekranie, jak te osoby z poprzedniego filmu. W dodatku chciałbym pozdrowić Foxiego, Wojtka i Lamę i dziękuję naprawdę wam wszystkim za wykupienie wspierania na moim kanale. A jeżeli ty chcesz też pozdrowienia właśnie teraz w newsach, to wystarczy kupić jakiś poziom wspierania na kanale, więc serdecznie was zapraszam. Jak i zapraszam was na naszego Discorda po kozackie konkursy. Na przykład za chwilę wleci konkurs na jakiś hajsik oraz po unikatową rangę, którą każdy z was może dostać właśnie w tym momencie. Tak fajnie na pewno nie było niestety na serwerze Fommiego, który od dłuższego czasu mocno upadał. I z tego co wiem, jakiś czas temu wystartowała tego nowa edycja i było to dosłownie chyba z tydzień temu, jednak ona już totalnie nie wypaliła i grało tam naprawdę mało osób, w niektórych momentach nawet po trzydzieści. I sprawdziłem, o co chodzi, bo szczerze już dawno nic o tym serwerze nie słyszałem. I się zdziwiłem, bo w zaledwie kilka dni po starcie edycji została ona już usunięta i serwer został, można powiedzieć, zawieszony, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać. Strona serwera nie działa, Discord, jak widzicie, nie ma żadnej nazwy. Był to też chyba serwer Lifestyle, więc za bardzo niczym się nie wyróżniał i może to jest też tego powód, dla którego tak mało osób tam gra. Z tego co piszą ludzie, jest to koniec tego serwera i raczej nie doczekamy się już nowej edycji. A, oczywiście w tej formie, bo może nowej się doczekamy, ale raczej nie w tej formie. Prawdopodobnie upadło to tak mocno, że było to już po prostu nieopłacalne i chyba to jest powód, dlaczego to się skończyło. Może będą też jakieś wyjaśnienia ze strony Fommiego, że trzeba przyjąć tą informację, że koniec był za sprawą tak mocnego upadku. Teraz news, który może was naprawdę zaskoczyć, mianowicie ekipa Friza prawdopodobnie w końcu doszła do porozumienia i możliwe, że wrócą do nagrywania razem. Już wam tłumaczę. Wszystko za sprawą ciekawego shota z live'a Multiego, gdzie to wszystko poszło tak naprawdę viral na cały internet.
Siwy Krzychu obserwuje Friza. A czy Friz obserwuje Krzycha? Pocz. Tak! I Friz obserwuje Nowciaksa też. I Pateca. A czy Patec obserwuje Friza? Tak! Wszyscy się obserwują, widzowie.
Jak widzicie, zaczęli oni nawzajem siebie ponownie obserwować, a wcześniej nikt z nich tak nie miał. A uwierzcie mi, że w tych czasach naprawdę znaczy to dużo. I też wujek Łuki, gdy odpowiadał tam na jakieś pytania, właśnie poruszył ten temat i powiedział jak zawsze, że chcą oni dojść do porozumienia i że już chyba są blisko. No i chyba faktycznie się udało, bo takie coś na pewno coś oznacza. Tylko że jakoś nie znalazł się tam Mini Mike, który jak wiadomo ostatnio dość mocno odwalał i ogólnie od dawna jakoś się nie zachowywał normalnie w tym internecie, więc jeżeli już mówilibyśmy o jakimś powrocie, to raczej bez Mini Mike'a, bo jak widać chyba z nim jeszcze się nie pogodzili, albo po prostu nie chce już on w tym uczestniczyć. Ale czy liczyłbym na jakiś powrót do nagrywania razem, to myślę, że będzie ciężko, z uwagi na ich relacje, które w tej kłótni raczej nie były najlepsze i ponownie razem na pewno będzie ciężko nagrywać. Ale wiadomo, ta reszta pewnie starej ekipy by chciała wrócić, Bo Friz na pewno by im pomógł znowu wrócić na tą właściwą drogę i znowu robić gigantyczne wyświetlenia, a jak wiadomo, tych wyświetleń im ostatnio trochę brakuje, bo każdy tam prawie upadł, a większość w ogóle przestała nagrywać. Więc według mnie możliwe, że są pogodzeni albo dopiero będą, a czy faktycznie będzie coś więcej, to czas pokaże. Nowy trzeci sezon Anarchii S M P. Ostatnio w newsach mówiłem o tym, jak Anarchia upadła i że totalnie nikt z niej wręcz nic nie nagrywa. Jednak na pewno dużo osób zaskoczył Sagi na live'ie, mówiąc właśnie o nowym sezonie Anarchii, dokładnie trzecim.
Eee, Pierwsze, trochę mi się już znudziła, ale Anarchia sezon trzeci będzie, to wam powiem. Tylko, tylko nie, nie, nie teraz. Będzie trochę później, będzie taki
Tylko szczerze, jakbym miał to oceniać, to wiedzie, że będzie to nowy sezon, to nie znaczy, że będzie on dobry. A przykładem może być na przykład ten drugi, który też miał być z pozoru dobry, jednak według wielu osób był naprawdę słaby. Ale czy trzeci też będzie taki? No to zobaczymy, ale wiemy jeszcze trochę, ponieważ wiemy, że nie będzie on niestety niedługo, tylko w przyszłości. Wydaje mi się, że jest tak dlatego, że chcą oni zrobić coś lepszego niż do tej pory i nie chcą zanudzać już takim contentem, tylko tworzyć coś nowego. I raczej potrzebują na to więcej czasu. Mam nadzieję, że faktycznie tak jest i jeżeli ten sezon by faktycznie miał miejsce, na przykład w wakacje, to mile się zaskoczymy, a nie dostaniemy znowu to samo co wcześniej. Liczę na to, bo słabe było jak na tej anarchii nikt nie grał, bo nie było totalnie żadnych filmów i zresztą dalej zbyt dużo ich nie ma, a przypominam, że gra tam dwadzieścia pięć osób z tego co pamiętam, więc powinna być naprawdę masa kontentu. A niestety tak nie jest. Jeżeli byłyby jakieś nowe informacje, to od razu was o tym powiadomię, więc subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby, żebyś wiedział, co się dzieje. Goats, czyli ekipa, do której należy Wardęga między innymi, ale nie tylko, bo należy do niej też Boxdel, Wojtek Gola, Izak i Kacper Błoński. I wrzucili oni niedawno swój pierwszy film, który zarobił naprawdę gigantyczne wyświetlenia, bo w dwa dni wbił ponad milion trzysta tysięcy wyświetleń, co jest wręcz niesamowitym wynikiem. A sam kanał w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zyskał stu dwudziestu pięciu tysięcy nowych subskrybentów i w zaledwie kilka dni udało im się wbić dwieście tysięcy subów, co też jest naprawdę mocnym wynikiem. Dużo osób by się nie spodziewało, że będzie to tak wielki projekt, ale jak widać wypalił on naprawdę bardzo dobrze. A co do samego filmu, no to tutaj już wiele nie powiem, bo nie mi to oceniać, ale według mnie był on fajny, tylko trochę zbyt cringe'owy, było tam trochę dziwnych akcji, jak na pierwszy film było naprawdę spoko i w sumie jest to podobny content do Teamu X, czy na przykład do ekipy, myślę, że też można to porównać, ale wcale nie ogląda się tego źle i ja liczę nawet, że zrobią oni jeszcze więcej. Kto wie, może będzie to nowa konkurencja dla Gen Z, a może już jest, ale wydaje mi się, że widownia Gen Z i tak się trochę różni od, od ich widowni, bo jak wiadomo głównym założycielem tego jest Wardęga, który też ma inną widownię, wiadomo, niż Friz czy inni tam członkowie. Ale też dobrze postąpił, bo wziął też naprawdę zasięgowych ludzi do tego projektu, którzy na pewno jeszcze bardziej to wszystko rozwiną. Największy polski turniej w Minecrafcie, który właśnie teraz wystartował. M C T S, bo taką nosi właśnie nazwę to wydarzenie, oznacza po prostu Minecraft Tube Show.
Jest to turniej dla twórców Minecraft, jak sama nazwa pokazuje. Zadaniem każdej drużyny jest zdobycie jak największej ilości punktów w wielu różnych rozgrywkach. Na turnieju, żeby zwyciężyć, twórcy muszą wykazać się umiejętnościami oraz pracą zespołową. Takowe turnieje rozgrywają się co kilka miesięcy, a każdy kolejny turniej staramy się wykonać coraz lepiej. Tak właśnie organizatorzy tego wydarzenia opisali właśnie to wydarzenie. Szczerze o pierwszej edycji totalnie nic nie wiedziałem i nie miałem o tym żadnego pojęcia, ale ta edycja, czyli druga, jest naprawdę obszerną. I wszystko składa się tak naprawdę z wielu rozgrywek, takich jak macie teraz na ekranie, a ja wam mogę wymienić jakieś przykładowe. Na przykład Box Fight, Sky Fight, Wall Battle, Parkour i naprawdę wiele więcej ciekawych rozgrywek. Wydaje mi się szczerze, że jest to naprawdę interesujące i jest to tak duże wydarzenie, że będą oczywiście z tego odcinki, live'y u twórców, którzy do tego należą. Ja szczerze czekam, aby zobaczyć, jak to wygląda, bo co jak co, ale jest to naprawdę ciekawe. Wszystkie drużyny, jak już mówiłem, zmierzą się na, na wielu trybach, ale co bym tutaj chciał pochwalić, to ciekawy pomysł organizatorów, bo jednak w Polsce takiego czegoś jeszcze chyba nigdy nie było i jest to totalna nowość. A teraz to tyle z newsów, cześć!